Matka Boża, Maryja Niepokalana, objawia się każdego wieczora od przeszło 3 lat w Medjugorie. Przedstawiamy wam księdza Tomislawa Wlasicza, który od chwili aresztowania ojca Zowko stał się ojcem duchownym świadków objawień. Pewnego dnia Matka Boża wskazała młodym wizjonerom księdza Tomislawa, polecając, by napisał on list do Ojca Świętego odnośnie wydarzeń w Medjugorie. Zanim jednak wam go przedstawimy, pragniemy najpierw zapoznać was z jego listem. Po objawieniach z 30 listopada 1983 roku świadek objawień Maria Pawlowic przyszła do mnie i powiedziała: Księże Tomisławie Wlasiczu, Matka Boża powiedziała, że powinien ksiądz natychmiast powiadomić papieża i biskupa Zanicza o wielkim znaczeniu orędzia z Medjugorie, które jest sprawą pilną. Niniejszy list ma na celu wypełnienie tego polecenia. 6 świadkom objawień ukazuje się codziennie Matka Najświętsza. Fakt objawień można zaobserwować bezpośrednio. Został on sfilmowany. Wizjonerzy podczas objawień nie reagują na światła, nie dociera do nich żaden dźwięk, nie czują, gdy są dotykani. Czują się, jakby byli poza czasem i przestrzenią. Wszyscy oświadczają, widzimy Maryję Niepokalaną, tak jak widzimy innych ludzi. Modlimy się z nią, rozmawiamy i dotykamy jej. Matka Najświętsza powiedziała, że pokój w świecie jest zagrożony. Nieustannie nawołuje do pojednania i nawrócenia. Obiecała, że na miejscu objawień w Medjugorie pozostawi widzialny znak dla całej ludzkości. Okres poprzedzający ten widzialny znak będzie okresem łask do nawrócenia i pogłębienia wiary. Matka Boża obiecała przekazać nam 10 sekretów. Zostały one już przekazane Mirjanie.
Objawienia Matki Bożej są tak częste i trwają tak długo, gdyż są ostatnimi objawieniami na ziemi. Matka Najświętsza nie objawia się już Mirjanie. Ostatni raz objawiła się jej w dzień Bożego Narodzenia 1982 roku. Od tej pory Mirjana nie widzi już Matki Bożej za wyjątkiem dnia swoich urodzin, to jest 18 marca. Podczas objawienia 25 grudnia 1982 roku Niepokalana wyjawiła Mirjanie dziesiąty i ostatni sekret oraz daty wypełnienia poszczególnych sekretów. Matka Najświętsza objawiła Mirjanie więcej niż pozostałym wizjonerom wiele spraw dotyczących przyszłości. Z tego powodu przytoczę to, co Mirjana powiedziała mi na temat rozmowy z Matką Bożą 5 listopada 1982 roku. Streszczę zasadnicze myśli tego, co mi powiedziała. Mirjana powiedziała: zanim widzialny znak będzie dany ludzkości, świat otrzyma trzy znaki ostrzegawcze. Znaki te będą wydarzeniami na ziemi, a Mirjana będzie ich świadkiem. 3 dni przed jednym z tych znaków ma ona powiadomić jednego wybranego przez siebie księdza. Świadectwo Mirjany będzie potwierdzeniem objawień i bodźcem do nawrócenia świata. Po znakach ostrzegawczych w Medjugorie pozostanie widzialny znak dla całej ludzkości. Sekrety dziewiąty i dziesiąty są bardzo poważne. Są one karą za grzechy świata. Kara jest nieunikniona, ponieważ nie możemy spodziewać się nawrócenia całego świata. Może ona być pomniejszona dzięki modlitwom i pokucie, ale nie może być cofnięta. Zło, które według siódmego sekretu groziło światu, zostało anulowane przez modlitwy i post. Dlatego też Matka Boża zachęca nas do modlitwy i postu. Zapomnieliście, mówi, że przez modlitwę i post możecie uniknąć wojny, możecie zawiesić prawa natury. Po pierwszym znaku ostrzegawczym następne przyjdą w bardzo krótkim czasie po sobie. W ten sposób ludzie będą mogli się nawrócić. Ten czas łaski jest sprawą pilną. Po widzialnym znaku ci, którzy będą jeszcze żyli, będą mieli niewiele czasu do nawrócenia. Dlatego Niepokalana ponagla nas do pojednania i nawrócenia. Nawoływanie do modlitwy i pokuty ma ochronić nas od wojen i nieszczęść, a przede wszystkim zbawić nasze dusze. Według Mirjany bliscy jesteśmy wydarzeń zapowiedzianych przez Matkę Bożą. To też Mirjana mówi ludzkości: nawracajcie się jak najszybciej, otwierajcie wasze serca na Boga.
Po napisaniu tego listu dałem go świadkom objawień, by spytali Matkę Najświętszą, czy jego treść jest poprawna. Iwan przyniósł mi taką odpowiedź. Tak, treść listu jest prawidłowa. Musisz najpierw powiadomić Ojca Świętego, a następnie biskupa. Listowi będą towarzyszyły modlitwy i post, aby Duch Święty pokierował waszym duchem i sercem w tym ważnym okresie historii. Z poważaniem, oddany świętym sercom Chrystusa i Maryi, ksiądz Tomisław Wlasicz.
Moje osobiste racje, by uwierzyć, opierają się na fakcie, iż wszystkie słowa usłyszane od młodych wizjonerów, jak i wszystkie wydarzenia, zaprowadziły mnie w kierunku Boga i ludzi.
Właśnie na tym wzgórzu, wznoszącym się nad osiedlem Behagowich, miało miejsce pierwsze objawienie Matki Bożej 24 czerwca 1981 roku. Wielu pielgrzymów jeszcze dzisiaj przybywa tu, by się modlić. Przybywają tu w małych grupkach, by nie zwracać na siebie uwagi władz. Jeden z księży, Włoch z pochodzenia, został aresztowany i ukarany mandatem za prowadzenie na tym miejscu modlitwy. Spotkaliśmy także osoby, które przybyły tu, by się modlić, lecz prosiły o niefilmowanie ich naszą kamerą, aby uniknąć ewentualnych konsekwencji ze strony lokalnych władz. Rozmawialiśmy również z ojcem Jozo Zowko, który był proboszczem parafii świętego Jakuba, gdy miało miejsce pierwsze objawienie. Dnia 17 sierpnia 1981 roku ojciec Zowko został aresztowany i skazany na 3,5 roku więzienia za próbę obalenia systemu politycznego. Po odbyciu 1,5 roku kary uwolniono go. Jeden z wiarogodnych świadków powiedział nam, że ojciec Zowko został uwięziony, ponieważ nie zgodził się na zamknięcie kościoła przed świadkami objawień i tysiącami pielgrzymów, którzy zaczynali napływać. Powiedziano dosłownie, że jeśli tamtego popołudnia ojciec Zowko zamknąłby kościół i wyjechał na trzydniowy urlop lub przyjął przeniesienie, nie zostałby aresztowany. Ojciec Zowko powiedział nam o tym, co wydarzyło się na początku czerwca 1981 roku.
Na początku nie akceptowałem objawień. Byłem bardzo ostrożny, gdyż czułem wielką odpowiedzialność. Bałem się i nie mogłem uwolnić się od tego uczucia strachu, także dlatego, że nie znałem tych młodych, ani ich rodziców, ani ich rodzin. Na pewno wiedziałem tylko jedno. Nie miałem zamiaru w jakikolwiek sposób przeszkodzić w pracy Kościoła, czy zostać jego nieprzyjacielem.
Gdy te tłumy ludzi zaczęły rosnąć, zrobiłem wszystko, co było tylko w mojej mocy, by odizolować się od tego wszystkiego. Ale entuzjazm tłumów, ich wzrost z dnia na dzień oraz te wydarzenia, które ciągle trwały, spotęgowały moją obawę. Czułem, że muszę coś zrobić. Nie mogłem na ślepo przyjąć wiary innych. Czułem, że również i ja mam prawo doświadczyć, czy te fakty są prawdziwe i w jaki sposób można je sprawdzić.